Rogue Legacy 2 jest zręcznościową platformówką stworzoną przez Cellar Door Games 28 kwietnia 2022 roku. Tytuł ukazał się na PC oraz konsolach Xbox. W Rogue Legacy 2 można było zagrać już w 2020 roku ze względu, że autorzy udostępnili go we wczesnym dostępie. Produkcja jest typowym przedstawicielem rogalików, w której wcielamy się w rycerza, biegamy po zamku, walczymy z potworami i zbieramy skarby. Poziom trudności jest niesamowicie wysoki, a liczba naszych zgonów liczona w setkach. Za każdym razem, gdy zginiemy, wszystko zaczynamy od początku. Do wyboru mamy jednego z trzech wojowników, a poziomy generowane są losowo. Łażąc po lochach niszczymy elementy otoczenia, różne skrzynki, krzesła, posągi czy świeczniki. Z rozwalonych skrzynek najczęściej wypadają pieniądze, które wydamy w naszej bazie wypadowej na ulepszenia. Podczas przechodzenia gry wykazać trzeba się niesamowitym refleksem, gdyż dużo będziemy walczyć, unikać przeszkód i skakać. Bohaterowie, w których się wcielamy, mają różne cechy i mogą być to mocniejsze ataki, większa ilość zdobywanego złota, większe obrażenia podczas rzucanych czarów kosztem mniejszego życia. Wylosować możemy także bardzo dziwne przypadłości, jak odwrócenie wszystkiego do góry nogami, zaciemnienie pola widzenia, rozpikselowanie przeciwników, upuszczane przez wrogów materiały wybuchowe lub super skoki. Cechy otrzymywane na start zawsze są losowe i w zależności co nam się trafi, musimy sobie jakoś z tym radzić. Podczas wałęsania się po komnatach czytamy wiele ksiąg, aby tym samym uzupełnić wiedzę o świecie gry. Z piedestałów podnosimy specjalne relikty, które kosztem paska życia dadzą nam jakieś profity. Będzie to na przykład lepsze leczenie się po każdym zabiciu przeciwnika, zadawanie mocniejszych obrażeń, zwiększenie puli many, tworzenie dodatkowych fal uderzeniowych, większa szansa na ataki krytyczne, czy generowanie aury ochronnej zaraz po otrzymaniu obrażenia. Reliktów na mapach porzucana jest cała masa i znacząco modyfikują one rozgrywkę. W niektórych miejscach znajdują się specjalne wyzwania, po ukończeniu których zdobędziemy dodatkową walutę, krople krwi czy rudę żelaza. Warto jest zbierać rzadkie surowce, gdyż będą one niezbędne do ulepszenia naszego ekwipunku. U góry ekranu widzimy pasek życia, a także naszej many. Za każdego pokonanego przeciwnika otrzymujemy punkty doświadczenia. Z czasem odblokujemy teleporty, aby przenosić się w różne miejsca, nie tracąc niepotrzebnie czasu na zbędną walkę. Wraz z naszym postępem uczyć będziemy się nowych ruchów, takich jak odbijanie się od różnych przedmiotów, aby wskoczyć gdzieś dalej, opanujemy podwójne skoki czy przyspieszanie. Nie ma co ukrywać, jest bardzo ciężko, jednak z każdym udanym runem czujemy, że robimy postępy. Wielu przeciwników przeniesionych jest żywcem z pierwszej części, a będą to na przykład latające sztylety, rozmaite szkieletory rzucające w nas kościami lub strzelające z łuku, duchy miotające magicznymi pociskami, ogromni rycerze, wściekłe wilki, wyłażące z ziemi zombiaki, czy podrobione kufry ze złotem, czekające tylko, aby się na nas rzucić. Sami przeciwnicy, w zależności od etapu, delikatnie się od siebie różnią, zadają dodatkowe ataki, czy są po prostu odporniejsi na nasze ciosy. Warto dodać, że poza nimi całe plansze wypchane są rozmaitymi pułapkami, takimi jak ukryte strzały, ostrza wyłażące z podłogi, pochodnie strzelające do nas płonącymi kulami, dryfujące kule z kolcami lub poszerzające się płatki śniegu. Wszystko to sprawia, że przejście kilku plansz bez uszczerbku na zdrowiu praktycznie jest niemożliwe. Najważniejsze, aby się nie przejmować, przejść przed siebie i pokonywać kolejnych bossów. Dobrze, że w późniejszych etapach odblokujemy architekta, który za procent zysków zostawi nam tą samą mapę, którą mieliśmy wcześniej. Dzięki temu, korzystając z teleportów, szybko przeniesiemy się do szefa danego obszaru, aby skupić się na walce z nim, a nie kolejny raz użerać z jego pomagierami. Warto podzielić sobie kolejne podejścia na zbieranie pieniędzy, otwieranie nowych skrzyń z wyposażeniem lub eksplorację, podejmując się nowych wyzwań. Dobrze trzeba obserwować otoczenie i szacować, czy opłaca się podjąć ryzyko. Niektóre komnaty są przegięte, jeżeli chodzi o stopień trudności i lepiej odpuścić sobie skarb na ich końcu, próbując gdzieś indziej. Nawet gdy mamy wprawę i doświadczenie w grach zręcznościowych, przeciwnicy zazwyczaj są gęsto rozstawieni, a mięso wypadające ze skrzyń znajdziemy bardzo rzadko. Bez względu na nasz skill w bazie wypadowej niezbędne będzie dokupywanie nowego ekwipunku, mieczy, hełmów czy pancerzy, aby zredukować trochę otrzymywane obrażenia. W grze do wyboru mamy 15 klas postaci i z pewnością każdy znajdzie swoją ulubioną. Jest zabójca, barbarzyńca, bard, bokser, mag, rycerz, pirat oraz wiele innych. Mi najlepiej grało się kucharzem, dlatego że jego obrażenia rozłożone są w czasie i wystarczy raz kogoś walnąć, aby obserwować, jak jego pasek życia spada. Dodatkowo kucharz potrafi gotować potrawy, przywracając tym samym swoje życie i manę. Dużo też grałem Walkirią ze względu na zasięg ataków i ich szybkość. Rycerz też jest nie najgorszy i każdy wybierze coś według własnego uznania. Niestety, jeżeli chodzi o same starcia z bossami, nie mogę tu za dużo pomóc, dlatego że każdego z nich trzeba nauczyć się na pamięć i do perfekcji wyćwiczyć unikanie ich ataków. Sam podchodziłem do każdego starcia po 10 czy 20 razy, niejednokrotnie ginąc, gdy pasek przeciwnika był wielkości milimetra. Niezbędnym warunkiem do ukończenia Rogue Legacy 2 jest doskonałe opanowanie walki, a także dobra zręczność, aby pokonywać coraz to trudniejsze poziomy. W końcowych etapach robi się naprawdę gorąco, zalewani jesteśmy falami pocisków, a z ziemi co rusz wyłażą kolce. Dodatkowo wykonywać trzeba rozmaite uniki i akrobacje, aby przedzierać się coraz dalej. Po naszej śmierci pojawia się mapa i widzimy tam, jaką drogę przebyliśmy, ile zebraliśmy pieniędzy, a także jakich wrogów udało nam się ubić. Naszą bazę z czasem będziemy ulepszać, dobudowując do niej nowe elementy. Odblokujemy sejf, aby umieszczać tam drobne sumy, nie dając się tym samym do reszty okraść przewoźnikowi. Postawimy sklep, aby kupywać tam runy ze znalezionych schematów. Totem umożliwi nam zdobywanie większego poziomu.
Biblioteka odpowiedzialna będzie za zwiększenie naszej inteligencji oraz rzucanych zaklęć. Kowal ulepszy nasz sprzęt oraz wykuje nowy. Postawimy manekina, aby poćwiczyć na nim swoje ataki. Znajdziemy też specjalne obszary poprawiające nasz udźwig. Hełmów i pancerzy jest kilka rodzajów i znacząco wpływają one na nasze statystyki. W zależności od klasy sprawdzi się tu inne wyposażenie i podczas gry sami uznamy, co nam lepiej pasuje. W sklepie prowadzonym przez duchy weźmiemy udział w bitwach na arenach. Zagromadzone w ten sposób dusze zwiększymy sobie szanse na znajdowanie rzadszych przedmiotów. Niesamowicie pomocna okazuje się Maria, dziewczyna od pizzy, która za opłatą zbuduje nam skróty do oddalonych obszarów. Każda z postaci poza podstawową bronią posiada także moce magiczne i w zależności co nam się trafi, będziemy w stanie rzucać kulami ognia, zamrażać, truć naszych wrogów czy puszczać fale uderzeniowe. Niezależnie od zdobytego poziomu, kluczem do zwycięstwa okaże się nasza zręczność oraz opanowanie zachowań wrogów. Grafika jest bardzo ładnie zrobiona, od modelów postaci odbijają się światła, plansze wypełnione są wieloma detalami, a efekty wizualne dopieszczone zostały w najmniejszym detalu. Poziomy, po których łazimy, to zazwyczaj olbrzymie zamczyska, nabrzeża pokryte ruinami, zaśnieżone krainy, są także skąpane w mroku podziemia, niesamowicie wystrojona biblioteka i pomimo iż plansze generowane są losowo, nie wyglądają one sztucznie. Dźwiękowo jest już średnio, słychać brzdęk naszych broni, rzucanie magicznych zaklęć, a w tle przygrywa jakaś melodyjka, na którą w ogóle nie zwróciłem uwagi. Rogue Legacy to bardzo ciężka i powtarzalna gra. Jest to jednocześnie różnorodny i bardzo rozbudowany tytuł, ulepszając i poprawiając wiele błędów pierwszej części. Wraz z dokonywanym postępem nigdy nie czujemy, że jest za łatwo, a mnogość klas i zdobywanych run umożliwia dużą swobodę i eksperymentowanie. Przejście tej produkcji zajęło mi około 30 godzin i pomimo setek zgonów nie dałem za wygraną. Polecam w to zagrać i samemu sprawdzić swoje umiejętności.